Dobry, nazywam się Dziołek Brzechwa, chciałem zaprezentować wierszyk Rumunie. Rumuniarzu, kondoniarzu, ty jebany pedalarzu. Maczałeś sobie palca w dupie i biegałeś po chałupie. Dawałeś się Brzezikowi i myślałeś, że nikt się o tym nie dowie. <laughs> Brzezik cały cię całował,
Czyli jedno
aż od głowy aż do rowa. Lizałeś mu jego suty
I był. <laughs>
i było wszystko beauty, beauty, full, że tak powiem. No tak. Arek z tym ci dopomagał.
Bożeś go ty błagał.
<laughs> Lataliście cali nago. Jebaliście się ciupagą.
Bo to był.
Ciupaga wam w dupę weszła, bo była bardzo grzeszna. Ostrze wam się zahaczyło i wam jaja rozpieprzyło. Kutasa nie mieliście wcale. Wyjebane dwa robale. <laughs>